Hejka, witam Was w 13. kopytkowym vlogmasie. Właśnie odebrałam Krzysia i się przesiedliśmy, dlatego ja teraz sobie siedzę jako pasażer. I patrzcie, dostałam różyczkę. Taką ładną i długą. <laughs> Teraz jedziemy do domku, ja się muszę przebrać i jedziemy na rurkę. Znaczy, ja jadę. Jestem już po treningu i tak przywaliłam piętą w rurę, że do tej pory mnie boli i chyba będę miała siniaka. Znowu, bo tydzień temu zrobiłam dokładnie to samo. I o mój Boże, to boli, a ja jutro mam dzień, w którym będę sporo chodzić, także... Muszę Was bardzo przeprosić, ale wczoraj wróciłam do domu bardzo, bardzo zmęczona. Od 3 dni naprawdę boli mnie kręgosłup i nie potrafię sobie z tym poradzić, pomimo tego, że próbuję się rozciągać. Używam maty do akupresury, którą swoją drogą bardzo polecam, bo serio pomaga, ale niestety tylko na chwilę. Cokolwiek bym robiła, to po prostu czuję w łopatkach bardzo duże spięcie. No ale cóż, muszę z tym <laughs> jakoś sobie poradzić. Wczoraj wróciłam po treningu, jeszcze po drodze byłam w Action do 21, bo musiałam zrobić zakupy do pracy. I po prostu padłam. Po prostu padłam, nic w domu praktycznie nie zrobiłam, tylko tyle, że siebie ogarnęłam i po prostu poszłam spać. A i tak już było późno, więc nawet nie otworzyłam kalendarzy. Taki od 13. Więc otwieram kalendarze 14, ale dla Was jest to vlog z 13. Mam nadzieję, że Wam to za bardzo nie przeszkadza. Zaczynamy od Schleicha, którego chyba kotki otworzyły, bo ja sobie nie przypominam, żebym tu zaglądała. <gasps> Na pewno nie zaglądałam! Gdzie jest nóż? Gdzie jest nóż? Gdzie jest nóż? Gdzie jest nóż? Nieważne, damy radę. Nie! Ach. O mój Boże! Nie zapalałam latarki, bo zapomniałam, ale już to robię, żebyście widzieli w pełni tą słodzinkę. Jezus Maria, czy ja mówiłam, że Hipcio jest słodki? <gasps> Jaki on jest piękny i ten pysio! Zakochałam się! Ojojku! Schleich zrobił tak, żeby trzynastka nie była pechowa. Ojejku, on ma takie słodkie, urocze łapeczki! Nie spodziewałam się, że Będzie miał takie urocze, ojo. Każde zwierzątko, które jest w tym kalendarzu, jest coraz słodsze. To jest urocze. Chciałam powiedzieć kalendarz z mydełkami, jeszcze go nie podniosłam, a już wypadły dwa, także jeden chowam, drugi zachowam. O, trzeci już się prawie wydostał, super. Bardzo, bardzo mnie to cieszy. Pachnie standardowo, zero zaskoczenia. A bo mi dwa wypadły, bo ja powinnam dwa otworzyć. No przecież jasne, ten kalendarz po prostu wszystko wie. Rada od kalendarza na dziś, wierz w ludzi. Krzyś powiedział ostatnio bardzo mądrą rzecz, że te okienka powinno się otwierać od drugiego, żeby wyszło 24, jako że ja dzisiaj otwieram jakby co drugi dzień, czyli w jeden dzień nie otwieram, drugi dzień otwieram, to stwierdziłam, że po prostu odpuścimy sobie dzisiaj Avon, żeby wpaść z nim jutro i żeby skończyć na 24. Trzynastka w Kinderze niestety pechowa, mamy tutaj jajeczko. Pechowa, nie pechowa, po prostu moim zdaniem te jajka są najgorsze w całym kalendarzu. I tak są fajne. Chociaż jak mam być szczera, to nie wiem, czy nie wolę jajek od zwykłych kinderków, w sensie w smaku. Rozsypujący się kalendarz kąpielowy! I uwaga, trzynastka, będzie to kula. A jaki kolor? O, na dziś. No i mamy żółto-pomarańczową kulę. Zobaczymy, jaki kolor będzie dawała już w wodzie. Dobra, bo koty dostają jobla i mi tutaj chodzą. Trzynastka nie jest pechowa dla kotków. Mamy wielką torbę. O Jezu! Toż to przecież szaleństwo. Tu jest miks. Miks dwóch różnych smaczków. Po jednym z rodzaju, proszę bardzo. Kimi? No pięknie, Kimuś, super. Dajman ma. No, chodź. Ała, dobra. Proszę. Super. Boże, Menma, trzymam to w ręce. Tu. Głupku, w paluszku. Ła. Czy ja mówiłam, że on się czegoś uczy? Cofam to, on się niczego nie nauczył. A teraz proszę matce nie przeszkadzać i się bawić ładnie, grzecznie. Coraz bardziej poturbowany Yankee Candle, znowu czerwona świeczuszka i przepiękny zapach, czyli standardowo, jeżeli chodzi o Yankee Candle. Trzynastka w kalendarzu biżuteryjnym i o dziwo mamy jedną nagrodę. Uuu, ładna bransoletka, taka nietypowa, z jednym długim kawałkiem. Kojarzy mi się trochę z wędzidłem. Może i to jest dziwne skojarzenie, ale sama bransoletka naprawdę mi się podoba. I trzynastka w dinożarłowym kalendarzu. Uuu, ten jest taki bardzo dinożarłowy. Jaki fajny! Taki już chyba był i to nawet dosyć niedawno. Ale ten jest naprawdę w fajnych kolorach, bo przechodzi z takiego brązo-czerwieni do właśnie jaśniejszego koloru. I ma nawet takie ciepajki.
Podoba mi się i to naprawdę. Ja wiem, możecie się śmiać, podoba się i jest fajne. To są dwa określenia, których nadużywam i są genialne i mam zamiar je używać do końca już vlogmasu. Trzynastka w kalendarzu z kadzidełkami i tym razem mamy kadzidełko w kolorze pomarańczowym. A zapach to jest leśny miodek. Ciekawa jestem, czym się różni od zwykłego miodku, ale dosyć ciekawe. Chyba nigdy nie widziałam kadzidła miodowego. Trzynastka w kalendarzu z Barbie. I tym razem mamy pasującą do kolczyków opaskę. Piękna. I myślę, że fajnie będzie wyglądała właśnie w zestawie. I uwaga, kalendarz z breloczkami, którego nie otwieram, tylko wyciągam ze względu na to, że po prostu to tragiczne jest otwieranie tego kalendarza. <gasps> Jo, jaki króliś! Szkoda tylko, że ma nosek niedorysowany. W sensie jest taki jakby starty od przodu. No ale jest uroczy. Wiem, że nie ma Krzysia, a ten kalendarz powinniśmy otwierać wspólnie. Jednak jest to zaległe okienko z dnia wczorajszego, a ja chciałabym przygotować się na to, co jest w środku, żeby móc to dzisiaj zrealizować, o ile jest to oczywiście możliwe. Jest to wspólny zimowy spacer, także trzeci raz spacer. No okej. Zaczęłam Schleichem, więc skończmy też Schleichem. Trzynastkę mamy tutaj. Jezu, oni naprawdę sprawili, żeby ten 13 był szczęśliwy. Jaki uroczy malec! Geparda to na pewno nie przebije, ale jest to taka mała, urocza wiewióra. No przesłodka. No i ona niestety nie ma już takich słodkich łapecek, no ale jest naprawdę przeurocza. Dziękuję Wam, że byliście ze mną w tym cudownym dniu. Ja Was zostawiam i wracam do teraźniejszości. Do jutra!